Nie ma jak nasza zuchowa wiara, każdy się stara najlepszym być. Czy słońce świeci, czy deszczyk pada, ty się uśmiechaj, to nasza rada. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Zuchowe drzewo w paluszku mamy i zawsze wszystkim pomagamy. Gdy masz kłopot, to do nas gnaj. Zuchowe życie, prawdziwy rajd. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na.